Siemaneczko, witam, witam w tą piękną, pogodną, słoneczną sobotę. E, co? Pokręcimy sobie skrzyneczki, jak to każdego dnia zresztą. Na samym starcie przypominam oczywiście kod promocyjny Raykouzi, najlepszy na tej stronie, daje najlepsze wygrane, największe. pięć procent dodowania skrzyneczka MIL-SPEC do tego. Przypominam również o Discordzie. Tam możemy sobie pograć razem, supermoce, czy streamy, porozmawiać na streamach, czy w ogóle jak macie jakiś problem, to pomożemy, no cokolwiek, możecie się zgłaszać. Przypominam o metodach płatności na G cztery Skins, od Blika, po S M S a, po skiny, nawet po krypto. Wpłacajcie, ale bądźcie przy tym rozważni, pamiętajcie, i każdy, kto wchodzi na tą stronę, musi mieć minimum osiemnaście lat, to jest najważniejszy aspekt. No i w sumie co? W sumie chyba tyle. Robimy pierwszą bitewkę jakiegoś potężniaczka, może potężniaczka, nie potężniaczka. Zobaczymy w ogóle, co z tego wyjdzie. Damy może tak, damy tak. Tego Jurassica damy, on też tam czasami kostkę da. Lucky, Lucky. Mm, tu Holdingi, dwadzieścia jeden dwa razy, Bloodthirsty dwa razy. Sweet sixteen mi dawno nie dało, pięć siedem. No i co tu jeszcze? Tak, tak. Mm, Peworek, Rush B, Nexik, Firewater, Nuclear. I chyba tyle myślę, nie? O, coś takiego zrobimy. Trzy osoby, dwa, trzy, trzy, siedem. No i co? No i lecimy, miejmy nadzieję, że po wygraną. Chyba powinienem zrobić słabszą tą bitwę, jak na pierwszym odcinku. Nie wiem, dlaczego zrobiłem potężniaka od razu, ale czuję w kościach, czuję dzisiaj, kurwa, przepotężne dropy. Oczywiście dla mnie, nie dla botów. Po tej post... No, zaczyna się spoko, Hyperbestia dla Arnolda, ale po tym, co się ostatnio dzieje, w sumie od już ponad tygodnia, to no, mogłoby zacząć mi coś <laughs> dawać takiego potężniejszego. Dawno nie widziałem jakiegoś dobrego skina po mojej stronie. Widzę Arnold, Ryan. Braci się nie traci, kurwa, oboje trafiają Hyperbestię, ale ja trafiam Gloczka za cztery stówy i tak to ma wyglądać, Kresik, tak to ma, kurwa, wyglądać. Jestem z ciebie dumny, no ale oni też, ten trafia Digla i w sumie już nadrobił mojego Gloczka. Tutaj Asimowek dla nikogo, lepiej dla nikogo niż dla bota któregoś. Jurassic, co do Jurassic, Kumicho na środek. Ale Jurassic potrafi lepiej, daj tą kostkę dla mnie i będziemy zadowoleni. No niestety nie dał, oni Taji, Blaze tam jest. Tutaj siedem siedem Lucky. Ty, tyle już nie trafiłem z tym, z tego, z tej str-, kurwa, co ja mówię w ogóle? Z tej skrzynki już tak dawno nic dobrego nie trafiłem.
P dziewięćdziesiąt albo Gloczek mógłby wylecieć, nie obraziłbym się, by ustawił bitwę. No i chuj ci w dupę, kurwo. Kto by się spodziewał, że nie dla mnie poleci, nie? Za tysiąc trzysta Gloczek. No kto by się kurwa spodziewał, że dla bota akurat. Nie chcę mi się już tej bitwy oglądać nawet, no ale cóż. Już zaczekajmy do końca, jak ją stworzyliśmy. tysiąc dwieście do odrobienia. Mm, więc no. Nie wiem, co musiało polecieć. No niby coś tam trafiamy, coś tam odrabiamy aktualnie, no. Ale to musiałoby coś naprawdę mocnego rzucić. Co to mu wrzuciło znowu? Jakiś mak, kurwa, za czterysta sześćdziesiąt. Zajebiście. Tu mi nie daje pięć siedem, bo po co? Nie wiem, no coś za ponad tysiąc mi musiało dać, żebym, żebym w ogóle miał szansę to wygrać. Niestety ten Glock dla Ryana ustawił tą bitwę najprawdopodobniej. On sobie jeszcze kurwa dokłada cały czas. My trafiamy gówno. No nic się nie zmienia, naprawdę. Ostatnio nic się kurwa nie zmienia. Cały czas jestem dymany przez te boty na każdym, na każdym kroku. Myślałem, że może przy sobocie coś zmieni. No oczywiście, że się nie zmieni. Dalej jest, fundują mi takie dymanko. Telefon spadł, przepraszam. Że już nawet nie wiem, co mam mówić, myśleć i w ogóle jebać. Dwie ostatnie skrzynki. No nie da się tego nadrobić. Nie wierzę, że te skrzynki by były w stanie to nadrobić. Są za słabe skrzynki. One nigdy nic mi nie dały. Mysterious. Nigdy nie widziałem, żeby tysiąc, to nawet nie ma, są za czterysta skiny. No to fajną skrzynkę dałem. No i co? Pierwsza batla w pizdę. Ponad tysiąc sto w pizdę. No i co? I gówno tak zwane, nie? I tak zwane gówno wyszło. No niestety. Dobra, zrobimy coś takiego. Za dużo. Coś takiego. No czterech. No w końcu musi jakaś batla się. Przecież żebym ciągle przegrywał. Znowu mam chyba z dwanaście albo trzynaście przegranych z rzędu, ale ostatnimi dniami mam tak ciągle. Przegrywam, najwięcej miałem dwadzieścia, nie, przepraszam, dziewiętnaście. Ale cały czas mam praktycznie identyczny schemat. Przepierdalam tam powiedzmy między piętnaście a dwadzieścia bitew, potem wygrywam pięć na dziesięć i znowu przepierdalam. I to jest, widzę, że zaczęło się fajnie. Coś tam troszeczkę nadrobiliśmy. No i już jest po bitwie znowu, bo ten trafia kurwa guta za tysiąc. My trafiamy fiuta.
Nie wiem, już naprawdę nie wiem, jak mam to nawet komentować. My taki, takie gówno trafiamy cały czas. No tutaj albo sztylet, albo... Nie, po co? On na wajkę jeszcze sobie dorzuci, nie? Po co nam, kurwa, ma cokolwiek lecieć? O, jeszcze... Fajnie! Każdy coś trafia, ja trafiam gówno za trzysta złotych, nie? No i zajebiście. Jest, jest świetnie, jest cudownie. Najmniej, kurwa, na cztery osoby trafiam. Dobra, po prostu zrobię all-ina, żeby się nie denerwować, bo naprawdę to, co się ostatnio dzieje, to przechodzi, kurwa, ludzkie pojęcie. Wszystko to, kurwa, przechodzi, co się dzieje ostatnio, naprawdę. Nawet, nawet nie wiem, jakie mam robić bitwy, bo ka-, jak, nieważne, jaką ja zrobię, i tak dostaję w pizdę. No ale cóż. Damy tak, damy Margariniego. Damy jeszcze tak i coś za czterysta Blossom Warrior. No i robimy wariacika. No ja od razu zapowiadam, że to jest laścik w tym odcinku, bo ja po tym, jak widzę, co mi leci, to, to jestem pewien, że nie wygram tej bitwy. Tak więc już teraz wam przypomnę o Discordzie, który jest w opisie. Macie również link do mojego Tipply. Możecie mi wspomóc. Aktualnie zbieram na jakiegoś dobrego kompa do streamowania, bo niestety na razie robię wszystko na lapku. Kod Raykouzi. I co? No i w sumie chyba tyle, nie? Wow! Trafiłem coś za czterysta osiemdziesiąt trzy złote, nieźle. Ale on trafia Digla za tysiąc czterysta, tysiąc pięćset nawet. Widzisz, no bo kurwa, o, sztyleciki sobie dołoży. Przecież ja nie mogę trafić za tysiąc pięćset albo nawet takiego Falcona za tysiąc dwieście, bo przecież to by było chore, jak ja bym kurwa bitwę mógł wygrać, nie? Gdzie ja bym mógł bitwę wygrać? No kurwa, no po co? Ja wam zaraz pokażę, kurwa, to co się dzieje, bo to jest chore dla mnie, po prostu to jest kurwa chore. Już nawet się nie chcę denerwować. Jeszcze dokładę sobie P dziewięćdziesiąt za czterysta. No co ja kurwa trafiam? Co ja w ogóle kurwa trafiam? No wy to widzicie, kurwa? Czy tylko ja mam jakieś oczy spierdolone, co to się dzieje w ogóle? Nie wiem, naprawdę. Musiałbym wylecieć coś kurwa za, nie wiem, za trzy tysiące chyba. Ole, Dicey, no, potężniaczek, potężniaczek, kurwa. No, Mejzik, ale dajecie. Oj, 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 ale dajecie, no. Fajnie, fajnie. Tylko chuj z tego, jak mnie tutaj nic nie ratuje na razie. O, jeszcze C Z dla Henry'ego, bo po co dla mnie? No po chuj dla mnie ma coś dobrego wylecieć, nie? No po chuj. Dobra, to jest, to jest kpina, po prostu to jest kpina, co się kurwa ostatnio dzieje. Jak ja mam się kurwa nie denerwować? Jedna wielka kurwa kpina. Jedną bitwę wygrałem za dwieście kurwa czterdzieści złotych.
O, i tu wygrałem drugą za kurwa cztery tysiące dziewięćset. Widzicie? No i żart, kurwa żart. Raz wygrywam bitwę, trzy za to kurwa przegrywam. Dobra, dzięki za oglądanie, miłej sobótki. Trzymajcie się, strzałeczki.